Cześć, siemanko mordeczki, jestem smufek, a dzisiaj sobie zagram na serwerze L J M C kropka P L. Dawno nie było. No, dawno nie było. Znowu dawno nie było odcinka, ale za to was przepraszam. Oczywiście zachęcam was do subskrypcji tego kanału. No i łapeczka w górę, co nie? Czemu nie? Kto nie lubi łapek w górę? Ja na przykład lubię, jak jest sto pięćdziesiąt łapek w górę. Ale za ten pomysł, co wam dzisiaj dam, to należy się sto pięćdziesiąt łapek. Nawet i więcej, więcej, bo wam powiem, jak zarobić dziesięć... Nie. <laughs> jeden milion w dziesięć minut. Chciałem powiedzieć dziesięć milionów w, jedn-, w jedną minutę, ale chodzi o... <laughs> Chodzi o jeden milion w dziesięć minut, tak. I do tego jest zarąbisty pomysł i nie żadna blazarka. W sumie blazarką też by było można, ale nudno jest stać i klepać, jak można zarobić pieniążki, nic nie robiąc praktycznie. I to samo się zbiera, później możecie to fajnie sprzedać i sobie zarobić kasiorę, co nie? Najlepszy sposób, w sumie wcześniej już wam go pokazywałem, no nie na jednym odcinku, ale znalazłem tak kozacką kaktusiarkę, <laughs> ale ja nie pamiętam niektórych rzeczy, jak się nazywają na serwerze, sorry. Kaktusiareczkę znalazłem taką fajną na warpie, nie chcę, nie wiem czy podać, czy nie, bo to w sumie od kogoś jest, ja tylko się tam wkradnę na chwilę, żeby wam pokazać. No chyba, że się, że się właściciel wyspy zgodzi, albo właściciel warpa, no to wtedy wam go przy, przypnę do, w komentarzu, jak napiszę, jak znajdzie ten odcinek. Ja się przenoszę na wyspę i wam pokazuję, ale zanim się przeniosę, zapraszam was do sponsora tego odcinka i pamiętajcie, kod smufek!
Tani Minecraft kropka p l to strona, na której możesz zakupić taniej Minecrafta Premium. Gwarantujemy wysoką jakość, natychmiastową wysyłkę oraz wsparcie techniczne w przypadku jakichkolwiek problemów. Zaufało nam tysiące klientów. Sprzedaliśmy już dziesiątki tysięcy kont. Szybko, tanio, bezpiecznie. Tani Minecraft kropka p l. Link znajduje się w opisie.
Jestem na fajnej wyspie. Wyspę pewnie znacie, bo to jest jedna z topowych wysp. No nie ukrywam. I no i znalazłem fajną rzecz na tym, na tej wyspie. W sumie znalazłem, no troszeczkę poszukałem, popytałem, czy znają, czy ktoś zna jakąś fajną, dużą kaktusiarkę, no i dostałem tego warpika, więc zaraz go wam zaprezentuję. Zaprezentuję wam, jak wygląda kaktusiarka, prawdopodobnie największa na serwerze, ale nie jestem pewny, nie dam sobie tej ręki uciąć, bo nie będę miał jak ruszać myszką. Zaraz wam pokażę i to jest genialna maszynka do pieniędzy, dosłownie można zarobić na niej milion w dziesięć minut, jak nic. Jak tak sobie przez noc postoicie albo hopery dacie, co wam będzie przynosiło, to sprowadzało do skrzynek, jesteście milionerami, co nie? Ale troszeczkę zajmuje czasu budowa tego. Weźmy, o, już patrzcie, już są kaktusy, co nie? Trochę okradnę troszeczkę właściciela tutaj tej kaktusiareczki, ale może się nie obrazi, co? Jak widzicie, stoję w miejscu, kaktusy spadają, no i dropią mi do E Q i zaraz I zaraz wam pokażę, jak to szybciutko sprzedać i znaczy pewnie wiecie, jak sprzedawać, ale zaraz patrzcie to. No patrzcie to. Oddalam się, a to się powiększa. To jest największa kaktusiarka prawdopodobnie na serwerze. I to jest szok, po prostu to jest szok dla mnie. Jak ja to zobaczyłem za pierwszym razem, pomyślałem sobie, o, to jest to, może to zbuduję, ale stwierdziłem, że nie, nie ma szans. No po prostu no nie ma szans, to jest największa kaktusiara ever. Pewnie zbudowali ją z trzy dni lub coś w tym stylu. Albo w sumie nawet w jeden dzień dałoby się to zbudować, ale to naprawdę tryhard by musiał lecieć taki potężny, żeby to zbudować. I jak widzicie, jak to jest zbudowane. Pewnie tutaj jest glowstone dla ozdoby, żeby fajnie oświetliło dla ozdoby, ale chyba kaktusy nie potrzebują światła, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewien. No i oczywiście glowstone albo inny blok może być pewnie. Piasek na piasku, kaktus, no i oczywiście blok oddzielający tutaj kaktusy. Znaczy oddzielający. Gdy kaktus urośnie i jest blok koło niego, to się kaktus zniszczy. I automatycznie jak ten kaktus wyrośnie, czekajcie, jest gdzieś tutaj jakieś rosną, rosną, rosną. Jak one rosną na pierwszy poziom, bo daj, dajmy, że to jest parter. Rosną na pierwszy poziom i, i automatycznie się niszczą o ten płotek i spadają tutaj. I woda, oba, nie bij mnie. I woda, o, kaktus. <laughs> Uuu, ka o, tam też. Czekajcie, ja to zbiorę, bo jak serwer ma to zebrać, no to tak nie fajnie by <laughs> było. Dobra, no i taki kaktus, który spada, spada tutaj do wody i za pomocą wody jest transportowany na sam dół. No i lód oczywiście w tym pomaga i szybciej to wtedy spada. I spada to do takiego tuneliku i wszystko zlatuje na dół. I wystarczy naprawdę, nie wiem, z dziesięć minut tutaj posiedzieć, na i krócej bym powiedział, bo to leci bardzo szybko. Jakbyśmy hopery sobie dali tutaj i zostawili chyba, wy-, zostawili to na noc. Rano się budzimy, pełne skrzynki. Nie jestem pewny, czy to tak działa. Pewnie działa. Musi działać, skoro tutaj to spada cały czas, to pewnie to musi działać. Ja chwilę postoję mordy, zapełnię cały ekwipunek, nie wiem ile to zajmie. Mi się wydaje, że to zajmie z minutę maksymalnie. A nie wiem, to przesadziłem z minutę. Krócej mi się wydaje. Mi się wydaje, żeby to krócej zajęło, gdybym tak stał i że jakby to spadało. Ale zaraz wam zaprezentuję, jak się zapełni cały ekwipunek, że się opłaca taką, taką kaktusiareczkę zrobić. Możecie sami ją zbudować, Pokaza-, pokazałem, Jezu! <laughs> O, nie umiem, <laughs> nie umiem się wysłowić. <laughs> Pokazałem wam, jak taką zrobić, sam jej nie mam, sam będę chciał ją, możliwe, że zrobię ją, ale wątpię, bo to za dużo roboty, ja tyle czasu nie mam na budowę kaktusiarek. Ale no, kaktusy lecą potężną ilością z góry. Po, no jeszcze raz wam to pokażę, bo jestem w szoku. Jak ja to zobaczyłem, jak ja to zobaczyłem, to byłem w takim szoku. No po prostu ja wow, jak ja to widzę, to jest takie wow. To jest niemożliwe, że... <laughs> No ja nie wiem, co ja mam powiedzieć nawet, naprawdę. To tak działa na mnie ta kaktusiarka, że to jest hit. I to tak spada, można tu se stanąć. Nie, za pierwszym razem jak tu przyszedłem, to wystarczy, że podeszłem do jednego tutaj, do, w sumie podesz-, podszedłem. Po pierwsze zacznijmy od tego. Ale jak tutaj podszedłem, podszedłem, przyszedłem.
Poprawcie mnie, bo wy pewnie znacie się. Znaczy, no. No i tu wlazłem, co nie, zrobiłem jedną rundkę. Jak tu byłem pierwszy raz i cały ekwipunek od razu mi się zapełnił, poważnie, więc to jest szok, że to tak działa, naprawdę. <laughs> Ja tylko szok, szok, szok. Ale dzięki temu sposobo-, sposobowi są pieniążki na koncie. No, sam ich nie zarobiłem, bo dostałem go je od was, a, do, a w większej ilości od Artika. Artika, tak się wymawia. Od Jasia, ten kto wie, to wie. Od niego dostaję przeważnie pieniążki, ale no po prostu on zarabia prawdopodobnie na kaktusiarze. No to, to się inaczej nie da, patrz. Ja z wami gadam sobie, biegam, wy możecie sobie muzyczkę puścić, stanąć, albo tak jak powiedziałem, hopery wmontować, gdzie to leci do skrzynek i, i, i dosłownie możecie się położyć, patrzeć na to i wam się zbierają kaktusy. I zaraz sprzedam, zaraz wam powiem, ile się dostaje za cały ekwipunek kaktusów, zaraz zobaczycie, tylko będę musiał czat włączyć, bo wyłączyłem, bo, bo kurczę, pisze, jest tak późna godzina, a piszecie i piszecie na tym czacie. Strasznie, a nie no, czekajcie. Yy, b, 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 ustawienia czatu, widoczny, gotowe, dobra. W sumie nie piszecie już. Pisaliście, ale już nie piszecie. O, Edek pisze. <laughs> Znaczy Firestorm, ale o Edku pisze, co nie? Aha, Enderman, co jest? Jaki Edek na serwerze, a tu chodzi o Endermana, tak do mnie doszło teraz. I zaraz patrzcie, wchodzicie w sklep. Sklep, najważniejsza rzecz. Sklep yy, za gemy, no bo to jest oczywiście jak zarobić jeden milion gemów w ciągu dziesięciu minut. I po prostu, tu gdzie to jest? Tu, jedzenie i farma, kaktus za cztery i pół gema. Klikacie scrolla. Tak, scrolla? Tak. Patrzcie teraz to i patrzcie czat. dziesięć tysięcy za cały ekwipunek. Jak zostawicie sobie takie coś na noc, to dziesięć milionów jak nic mi się wydaje. Tylko dużo skrzynek sobie przygotujcie i będzie gicior. I ciekawe, ciekawe, czy się <laughs> wkurzy właściciel, że troszeczkę mu podrąbałem kaktusów, jak myślicie? W sumie i tak by się zmarnowały, bo serwer się odświeża co jakiś czas. Ale no nieważne, nieważne. <laughs> Najwyżej zostanę z R P od kogoś. Ale no nie będę przedłużał wam. Zachęcam was do budowy kaktusiarki, bo to jest naprawdę genialny pomysł na zarobek na serwerze. Gdybym miał dużo czasu, bym zbudował takie coś. Kiedyś może bym to zbudował, ale no teraz, no nie ukrywam, że mam mniej tego czasu niż kiedyś. A ja w sumie pamiętajcie o łapce, sto pięćdziesiąt łapeczek, subskrypcja z dzwoneczkiem, bo to bardzo ważne, żeby wam powiadomienia przychodziły o, ser-, o, o serwerze, o live'ach i odcinkach. Odcinki rzadziej, live'y częściej praktycznie codziennie. I co jeszcze? Wszystko chyba, wszystko. Tani Minecraft z kodem smufek. Narka.